Oto drugi dzień mojego pobytu w Hiszpanii, w Lloret de Mar. Dzisiaj wstałyśmy wcześniej, poszliśmy na plażę, ponieważ jest piękna pogoda. A to są nasze baseny, które mamy, są do naszej dyspozycji na naszym tutaj osiedlu. Jeszcze raz pokażę. Tamten jest głęboki.
<laughs> To jest głęboki.
Tutaj mamy y, taki balkonik i można wejść do naszego pokoiku. Tam jest nasz drugi pokoik. Sypialnia Ryszarda, w której na razie ja śpię. <laughs> Tutaj jest nasz główny pokój. To jest nasza noclegownia. Jola tu śpi i Stasia. Materac, na którym ja będę później spała, jak przyjedzie Ryszard. Yy, telewizor, który nie działa. Stół. Kuchnia. Łazienka. O. Tutaj jest właśnie pokój Ryszarda. Szafa. Moje rzeczy. Także jest... Mieszkanie jest bardzo sympatyczne. I dzisiaj się trochę opaliłyśmy. Jeszcze tego nie widać, ale ja już to wiem. I teraz coś powiedzą dziewczyny.
Coś. Pozdrawiamy naszych fanów, jak zawsze.
I tutaj jeszcze wiszą różne majtasy. I ręczniki się suszą. Tam są panie.
Ej, naprawdę ona ma piegi tu wszędzie.
Ja mam piegi tu tutaj wszędzie. A Stacha ma tylko na nosie. Dobrze, to teraz jeszcze zbliżenie na Jolusie i koniec dzisiejszego filmiku.